Chciałbym Państwu przedstawić, czym zajmuje się nasza spółka Indexmedica S A. Indexmedica jest to nowoczesna klinika stomatologiczna specjalizująca się w obsłudze pacjentów zagranicznych. Jesteśmy jednym z liderów branży turystyki medycznej w zakresie e, turystyki stomatologicznej. Głównie, głównymi akcjonariuszami są Krzysztof Kwiecień i Sebastian Kamiński, natomiast w drodze emisji nowych akcji dwadzieścia pięć ponad procent akcji zostaje w rękach drobnych akcjonariuszy. Większość z tych akcji od dnia dzisiejszego jest notowanych na giełdzie, na, na rynku NewConnect. Z tego, co widziałem wcześniej, to nasze notowania rozpoczęły się od wzrostu, z czego jesteśmy bardzo dumni i co też świadczy o tym, że inwestorzy słusznie docenili naszą spółkę. Proszę Państwa, firma Indexmedica zaczęła swoją działalność od dwa tysiące szóstego roku. Od samego początku jest to spółka dochodowa. Od samego początku miała dodatnie wyniki finansowe, a wzrost przychodów, tak jak na tym slajdzie widać, był imponujący. W dwa tysiące jedenastym roku osiągnęliśmy najlepsze wyniki w historii. Przekroczyliśmy przychód ponad trzy i pół miliona złotych przy zysku netto ponad pięćset tysięcy złotych. Pierwszy kwartał tego roku był kwartałem historycznym, jeżeli chodzi o wyniki finansowe. Przekroczyliśmy, zbliżyliśmy się do zysku na poziomie dwustu tysięcy złotych, a przychód ze sprzedaży przekroczył milion sto tysięcy złotych, co stanowiło kilkudziesięcioprocentowy wzrost w stosunku do roku poprzedniego. Klinika Index Medici zajmuje się, tak jak wspomniałem wcześniej, głównie mm, obsługą pacjentów zagranicznych. Dwie trzecie pacjentów zagranicznych pozysku-, pozyski-, są pacjentami, którzy do nas przyjeżdżają z, głównie z Wielkiej Brytanii, ze Skandynawii oraz z innych krajów, zazwyczaj Europy Zachodniej, gdzie usługi stomatologiczne są albo drogie, albo trudniej dostępne. Pacjenci przyjeżdżają głównie na leczenie z zakresu endodoncji, protetyki i chirurgii. Są to najbardziej popularne zabiegi stomatologiczne. Powiem teraz kilka słów o rynku turystyki medycznej. Rynek turystyki medycznej to według badań Polskiego Stowarzyszenia Turystyki Medycznej jest to kwota około siedmiuset osiemdziesięciu milionów złotych.
Z czego większość co prawda przypada na turystykę uzdrowiskową, ale stomatologia na pewno zajmuje istotne miejsce w tych statystykach. Turystyka medyczna została również uznana jako jedna z piętnastu specjalności eksportowych. Dzięki temu uzyskała od Izby Gospodarczej dodatkową pomoc w promocji tej branży w wysokości, w wysokości piętnastu milionów złotych. Głównie do Krakowa, tam gdzie nasza klinika ma swoją siedzibę, przyjeżdżają pacjenci z Wielkiej Brytanii, Irlandii i Skandynawii. Drugą takim zagłębiem turystyki medycznej, właściwie stomatologicznej, to są, to jest taka ściana zachodnia, gdzie zazwyczaj przyjeżdżają do, do miast granicznych pacjenci z Niemiec, którzy przyjeżdżają na, na leczenia. Także tak można generalnie po-, podzielić ten rynek. Jeszcze oczywiście na północy, w Trójmieście, czy w Gdańsku, czy w Szczecinie też jest kilka klinik, które specjalizują się w turystyce, a właściwie obsługują turystów zagranicznych, jeżeli chodzi o leczenie. <clears throat> Jeżeli chodzi o świat, turystyka medyczna, szacuje się, że w dwa tysiące dwunastym roku obroty tej branży osiągną blisko sto miliardów złotych, co tak jak powiedziałem wcześniej jest stosunkowo, Polska zajmuje stosunkowo niewielkie udział w tym rynku, co świadczy o poziomie i o możliwościach zagospodarowania tego rynku. Jest to raptem kilka promili, jeżeli chodzi o cały rynek światowy. Wartość branży <clears throat> medycznej w dwa tysiące dziesiątym był szacowany na siedemdziesiąt osiem miliardów dolarów, także wzrost w ciągu tych dwóch lat planowany to, to jest około dwadzieścia pięć procent. Głównymi czynnikami, jakimi kierują się pacjenci z zagranicy, wybierając leczenie poza granicami swojego kraju, to jest, to jest, powiedzmy sobie szczerze, cena. Jakość usług jest również bardzo istotna. Jakość usług musi być zachowana na poziomie co najmniej takim, w jakim mają w macierzystym kraju, albo i lepszym. I tutaj nasza klinika staje na wysokości zadania, my świadczymy usługi na bardzo wysokim poziomie, ale niewątpliwie cena jest najistotniejszym elementem, na który patrzą nasi pacjenci. Bardzo ważnym jest też fakt, że pacjenci, którzy przyjeżdżają do nas, to, to są pacjenci, którzy muszą być, mogą łatwo logistycznie do, do Krakowa dojechać, dlatego Kraków ma olbrzymią przewagę nad innymi miastami, ponieważ połączenia lotnicze praktycznie z całą Europą są bardzo dobrze Istotnym czynnikiem jest także w rozwoju turystyki medycznej demografia, właściwie starzenie się społeczeństwa. Z roku na rok społeczeństwo, zwłaszcza Europy Zachodniej, jest coraz starsze, także coraz częściej decydują się na, muszą podejmować leczenie. Także tutaj też upatrujemy swoją szansę na wzrost przychodów. Powiem teraz kilka słów o otoczeniu konkurencyjnym, które możemy podzielić na dwa, dwa tak jakby segmenty. Otoczenie konkurencyjne, jeżeli chodzi o pac-, o pozyskiwanie pacjentów polskich i o pacjentów zagranicznych. Jeżeli chodzi o pacjentów polskich, którzy stanowią u nas mniejszość przychodów, to tutaj trzeba przyznać, że ten rynek jest bardzo rozdrobniony i, bardzo, i charakter ma bardzo lokalny. Tutaj jest bardzo trudno konkurować, ponieważ to rozdrobnienie na tym rynku jest, jest bardzo duże i pacjenci zazwyczaj mają już swoich lekarzy i, i swoje stałe miejsce, gdzie się leczą i niechętnie, niechętni są zmian. Natomiast jeżeli chodzi o rynek turystyki zagranicznej, to głównym, głównym rynkiem, tak prawdę mówiąc, głównym liderem branży turystyki stomatologicznej to są kliniki węgierskie, właściwie budapesztańskie, których jest około dwudziestu, jeżeli chodzi o przynajmniej takie kliniki, które działają na podobnym poziomie jak my, albo, albo na lepszym, albo na większe są to kliniki, ale jak w Krakowie mamy lidera w postaci Indexmediki, tak w Budapeszcie jest ich znacznie, znacznie więcej. Rynek turystyki medycznej jest bardzo dynamicznym rynkiem, bardzo dynamicznie się rozwijającym. Jest to młody rynek i bardzo perspektywiczny. Nasza firma Indexmedica S A pojawiła się na NewConnectie dlatego, żeby pozyskać kapitał na dalszy i szybki rozwój i aby móc konkurować, zwłaszcza, tak jak powiedziałem wcześniej, z liderami tego rynku, czyli klinikami węgierskimi. Dlatego planujemy w najbliższym czasie z pieniędzy pozyskanych budowę kliniki stomatologicznej klasy premium, gdzie będzie co najmniej dziewięć nowych stanowisk stomatologicznych. Planujemy budowę rozpocząć jeszcze w tym roku i w tym roku planujemy zakup nieruchomości, na której będzie ta klinika budowana. Powinniśmy zakończyć budowę do końca dwa tysiące trzynastego roku, co umożliwi nam zwiększenie, wielokrotne zwiększenie w skali działania, a także zwiększenie ilości pacjentów, jak i pols-, polskich, jak i zagranicznych.
Przy tej okazji, przy okazji mm, chciałbym jeszcze raz podziękować za współpracę z Domem Maklerskim B G M, podmiotem oferującym i autoryzowanym doradcą, także doradcy prawnemu w postaci Kancelarii Prawnej Gach Kulic, Kulic Miziński i Wawer. I na tym zakończyć naszą prezentację. Dziękuję bardzo.